Cześć, witajcie w kolejnym filmie z cyklu wywiadów z indeksem w kieszeni. Moim dzisiejszym gościem jest Adam. Cześć.
Cześć.
Adam, prowadzisz zajęcia przygotowujące do matury z matematyki oraz do egzaminu ósmoklasisty z matematyki. Lecz zanim o tym porozmawiamy, no to jestem pewny, że nasi widzowie chętnie usłyszą parę słów na twój temat. Mógłbyś nam na przykład powiedzieć, gdzie studiujesz?
Studia już skończyłem, Politechnikę Warszawską, studiowałem energetykę. Bardzo ciekawy kierunek, który zawiera sobie i dużo matmy, i dużo fizyki.
Jasne, no to skoro zawierał dużo matmy, no to skądś to zainteresowanie musiało się wziąć? Jak to u ciebie wyglądało? Czy był jakiś moment olśnienia, w którym stwierdziłeś, że od teraz będziesz zajmował się matematyką, czy raczej taki naturalny proces?
Chyba naturalny w miarę proces z historii rodzinnej. Wszyscy się zawsze śmieją, że już w przedszkolu pędziłem z materiałem z matematyki i jak znajomi uczyli się dodawać i odejmować, to ja ogarniałem tabliczkę mnożenia, a później już jakoś tak naturalnie zainteresowanie przedmiotami ścisłymi, szczególnie matematyką.
Okej, jasne. No to przejdźmy już w takim razie do samej matury z matematyki. Jest to matura, do której bardzo często się podchodzi. No na poziomie podstawowym oczywiście trzeba, natomiast rozszerzenie jest również często wybierane. Powiedz proszę, jak najlepiej się do tej matury przygotować? Albo inaczej, zacznijmy od tego, kiedy te przygotowanie rozpocząć.
Najlepiej całe życie. <laughs> Myślę, że ostatni rok nauki przed egzaminem jest wystarczający, żeby dobrze się przygotować do tej matury. Oczywiście to zależy od indywidualnych umiejętności ucznia oraz od tego, czy zdaje tą maturę tylko na poziomie podstawowym, czy na podstawowym i rozszerzonym. Jak najlepiej się przygotować? Przede wszystkim robiąc zadania. <laughs> Oczywiście standardzik, no ale żeby dobrze umieć zrobić zadanie, to trzeba rozumieć wzory, rozumieć, skąd się one wzięły i rozumieć, kiedy je zastosować.
Jasne. Zadania na pewno są różne. Powiedz proszę nam, jak wygląda struktura samego arkusza egzaminacyjnego.
Jeśli chodzi o maturę podstawową, w tej chwili są to zadania przeplatane, zamknięte, jednokrotnego wyboru, zadania prawda-fałsz. Zdarzają się również zadania, gdzie należy uzupełnić lukę odpowiednią odpowiedzią oraz zadania otwarte krótkiej bądź dłuższej odpowiedzi, za które można zdobyć do kilku punktów. Łącznie punktów do zdobycia 50 za pomocą trochę ponad 20 zadań. A jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, to od tego roku tylko i wyłącznie zadania otwarte, od 10 do 14 zadań, łącznie również 50 punktów. No i tutaj zaczyna się fajna zabawa.
No dobra, no to skoro o tej zabawie mówisz, to powiedz proszę, która z części matematyki, które zagadnienie sprawia w twoim doświadczeniu największą trudność kursantom?
Jeśli chodzi o maturę rozszerzoną, to wydaje mi się, że od kilku lat, kiedy na maturze pojawił się rachunek różniczkowy, takim zadaniem, do którego warto przysiąść i sprawia ono trudność na początek, są zadania optymalizacyjne. Warto do nich usiąść, ponieważ są to zadania najczęściej punktowane nawet do 7 punktów, czyli 14% na maturze, co już jest jakimś fajnym początkiem wyniku, jak się zdobędzie te 7 punktów. A poza tym wszelakiego rodzaju dowody, czy to liczbowe, czy dowody geometryczne, planimetryczne. Tutaj też często są problemy, które wynikają głównie z tego, że trzeba w nich kombinować.
Innymi słowy, sporo tutaj zagadnień może sprawiać jakieś trudności, natomiast każdy punkt się liczy, więc zapewne warto o każdy z nich walczyć, tak?
Dokładnie tak. Myślę, że o każdy punkcik na maturze warto zawalczyć, żeby dostać się na te wymarzone studia, bo głównie taki jest cel zdawania tej matury z matematyki.
No właśnie. Bezpośrednio przekłada się to na później punkty i możliwości rekrutacyjne na studia, no to warto się faktycznie dobrze przygotować, więc przejdźmy już do samych przygotowań. Opowiedz nam proszę o kursie, który prowadzisz, jak on wygląda, jakie formuły są dostępne dla uczniów.
Tak, kursy, które prowadzimy w Indeksie w Kieszeni, są to kursy zarówno całoroczne, które składają się albo z 42, albo z 21 spotkań i trwają łącznie 84 godziny lekcyjne. Mamy też kursy przyspieszone, czy to feryjne, czy tak zwany ostatni dzwonek, które odbywają się tuż przed maturą i trwają one 40 godzin lekcyjnych. Jedne i drugie kursy oferujemy zarówno w formie zdalnej, jak i w formie stacjonarnej. I dodatkowo mamy jeszcze możliwość e-learningu, gdzie uczeń dostaje paczki z materiałami, które zawierają i teorię, i zadania.
Jasne. Zapewne zarówno ten e-learning, o którym wspomniałeś, jak i same zajęcia stacjonarne czy to webinarowe opierają się właśnie na jakichś konkretnych materiałach. Powiedz proszę, co znajduje się wewnątrz tych paczek materiałów? Czy to są tylko prezentacje z suchymi informacjami albo teorią, czy też są tam jakieś formuły sprawdzające wiedzę?
Naszym kursantom dostarczamy materiały, które zawierają zarówno prezentacje, w których są wytłumaczone wzory, pokazane jak je zastosować, oraz kilka przykładowych zadań z rozwiązaniami, a dodatkowo oferujemy również zbiór zadań maturalnych wraz z rozwiązaniami.
Na kursach również omawiamy karty wzorów publikowane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, ponieważ jest to dodatek, z którego mogą korzystać na egzaminie.
Czyli innymi słowy po prostu wszystkie narzędzia, którymi uczniowie mogą się posługiwać podczas matury, są tam omówione i wytłumaczone, jak je wykorzystać. Jasne. No dobra, zbliżając się już powoli do końca naszego dzisiejszego spotkania, chciałem Ci zadać ostatnie pytanie. Być może jeszcze pamiętasz, jaki stres towarzyszył Tobie lub Twoim kolegom przed egzaminem. No i na pewno ten stres nadal towarzyszy uczniom. Czy masz jakąś taką specyficzną poradę, wskazówkę, która pozwala właśnie ten stres zmniejszyć, no albo po prostu zmniejszyć prawdopodobieństwo jakiejś porażki na egzaminie?
Jeśli chodzi o stres na egzaminie, to najczęściej, jeżeli on towarzyszy, to niestety odbija się na tym, że czasem poświęcamy zbyt dużo na jedno zadanie, tracąc przy tym czas. Więc to, co ja radzę, to na egzaminie uważnie czytać polecenia i jeżeli nie ma się pomysłu na dane zadanie, to nie czekać, aż pomysł wpadnie, tylko przejść dalej, żeby nie tracić na nie czasu, a wrócić ewentualnie później. Dzięki temu powinni uczniowie wyrobić się ze wszystkimi zadaniami w czasie.
No jasne, dzięki. No dobra, to w takim razie dzięki rozmowie z Tobą wiem już mniej więcej, jak powinniśmy się przygotowywać do egzaminu oraz kiedy te przygotowania rozpocząć, więc jeszcze raz dzięki za rozmowę i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.